Sponsorem PGE GKS Bełchatów jest Polska Grupa Energetyczna.
Okres przygotowawczy, taki specyficzny okres, krótki okres, bo podzielony na takie, powiedzmy, nazwałbym to trzy fazy. Teraz będą 2 tygodnie takich przygotowań, gdzie będziemy trenować po 2 razy dziennie. Dzisiaj taki trening sobie lekko wprowadzający do jutrzejszych badań wydolnościowych, ale już od środy będą po 2 treningi. Będą też sparingi, co powiedzmy co 3-4 dni. No i później ten trzeci tydzień to jest taki okres przejściowy. Tam będziemy zwracać uwagę na takie dociążenie minutami sparingów, ale już więcej uwagi będziemy zwracać na regenerację. No i czwarty tydzień to już bezpośrednie przygotowanie do meczu z Legią. Także musi być w tym pierwszej fazie intensywnie, ale tak wszechstronnie i dużo z piłką, także jest zdecydowanie inny okres i będzie bardziej przyjemny dla zawodników niż zimowy.
No nie da się ukryć, że trwa mundial. Trener mundial ogląda na przykład pod tym kątem, że może coś uda się znaleźć, z czego będzie można skorzystać w tym nowym sezonie Ekstraklasy w przełożeniu na GKS?
Znaczy ja się takimi rzeczami nie dzielę, powiedzmy tam z innymi osobami. Nie ukrywam, że oglądam przez cały rok wiele meczy na różnych poziomach i wiadomo, że każdy szuka jakichś tam wskazówek, nowinek, a jeżeli coś znajdzie, to zachowuje dla siebie, także nie chcę tutaj powiedzmy sprzedawać. No, będę chciał, żeby GKS był zespołem w Ekstraklasie świadomym tego, że będzie grał w piłkę, że będzie chciał robić widowisko i w ten sposób zdobywać punkty. Liczę na to, że większość zawodników ma doświadczenie, bo my już tam byliśmy i nie będzie dla nas jakaś taka nowość.
Przede wszystkim kierowałem się, pan trener mnie chciał i to na pewno przeważyło w 100%, że trafiłem tutaj do GKS-u Bełchatów.
To jest, będzie, jeśli dobrze liczyłem i się nie mylę, to będzie pańskie trzecie podejście do Ekstraklasy. Czy jak można powiedzieć, jak do 3 razy sztuka, tych występów będzie więcej niż dotychczasowych 9?
Nie no, na pewno liczę na to, na pewno przyszedłem tutaj walczyć o miejsce w składzie i pokazać na to, że stać mnie na to, żeby grać w Ekstraklasie. Tak jak pan powiedział, no do 3 razy sztuka, no takie powiedzenie, no więc zobaczymy. Wydaje mi się, że będzie do 3 razy sztuka.
Mówiło się też o panu, że to jest zawodnik o stalowych płucach. Faktycznie to ta wydolność pańska jest taka, że 90 minut czasami będzie za mało, żeby pana zmęczyć?
Nie, myślę, że no, tak dobrze to nie wyglądam, ale na pewno jest, można powiedzieć, strona motoryczna moją silną stroną, no ale no co, no to czas pokaże i wydaje mi się, boisko zweryfikuje.
Nie ukrywam, że walczyłem z Arką o awans i jakoś tam porozumiałem się z prezesem, że w momencie, gdy się nie uda, jakby dostanę wolną rękę. Nie ukrywam, że chciałbym wrócić do Ekstraklasy, chciałem jeszcze pograć w tej najwyższej lidze rozgrywkowej. Myślę, że zdrowie jeszcze mi na tyle dopisuje, że mi się to uda. No nie udało się w Arce, ale jakby jestem zadowolony, że dostałem propozycję z klubów właśnie grających w Ekstraklasie, między innymi właśnie z Bełchatowa.
Tym transferem mówiło się, że Bełchatów wyrwał w pewien sposób ząb trzonowy, jeśli chodzi o defensywę Podbeskidzia. Ciężko było panu zdecydować się na taką zmianę otoczenia?
Na pewno miłe są to słowa, więc nie będę ukrywał, że było ciężko, ponieważ dobrze się czułem w Bielsku-Białej. Na pewno rodzina też była zadowolona z tego miejsca, to dla mnie jest bardzo ważne. Dużą rolę tutaj odegrał na pewno trener, z którym rozmawiałem i także chłopacy, z którymi się znałem z poprzednich klubów, tutaj Patryk Rachwał czy Szymon Sawala. Tyle dobrego mi tu opowiedzieli o GKS-ie, więc nie pozostało nic innego jak tylko przyjść tutaj. Już w pierwszym dniu zauważyłem, że jest na pewno bardzo wesoło, jest dobry klimat, jest fajna atmosfera, a to nie ma co ukrywać, jest to ważne, szczególnie tutaj w okresie, kiedy się ciężko trenuje, kiedy trzeba być skoncentrowanym na pracy i takie rozładowanie atmosfery, czyli zejście do szatni, pośmianie się jest bardzo, bardzo ważne w tym momencie, więc cieszę się, że tutaj trafiłem. Tak jak tutaj pan powiedział, na pewno jest bardzo ciekawa i wesoła szatnia.
Jesteśmy w okresie mundialu, pański faworyt jest jeszcze w grze?
Ja szczerze nie mam faworyta. Oglądam te mecze, też nie wszystkie i niektóre mecze rzeczywiście ciekawe, szczególnie drużyny pewnie na których nikt nie liczył, grają bardzo solidnie, faworyci odpadają. Oglądam te mecze i wyciągam co najlepsze też wszystko.
Mój faworyt, no ogólnie nie miałem jakiegoś faworytu. Od dziecka kibicuję Holandii i wydaje mi się, że mają szansę zdobyć, choć na pewno będzie ciężko.
Nie miałem czasu ze względu na to, że byłem na wakacjach za granicą, wróciłem i przeprowadzkę tutaj z całą rodziną, mam dwie córki, więc na pewno nie było łatwo i kilka dni mi to zajęło, tym bardziej też jakieś... Tam jeszcze musiałem się rozliczyć z Podbeskidziem, więc były rozmowy do końca i dopiero dziś, wczoraj tak naprawdę mogłem zasiąść na dobre, oglądać te mistrzostwa i nawet nie znając do końca terminarza zobaczyłem przed meczem ten słynny klasyk, ale mecz na pewno mógł się podobać.
A jak z tym pańskim faworytem, on jest dalej w grze?
Z moim faworytem, no to w Hiszpanii już nie ma, więc stawiam na Holandię i kibicuję Holandii.
Argentyna, bo od samego początku może nie tyle, że Argentyna w tym momencie, z tym obecnym składem, że to jest mój faworyt. Pamiętam 86 rok Mistrzostwa Świata, Argentyna była mistrzem i tak od tego czasu to pozostało i zawsze im kibicuję na każdym mundialu i liczę na to, że to w tym roku tak powoli się trochę rozkręcają, ale myślę, że takie właśnie zespoły rozpędzą się w tej fazie pucharowej i na to liczę.
Sponsorem PGE GKS Bełchatów jest Polska Grupa Energetyczna.